Może się gdzieś uda dostać z tego, nie?
W twierdzy Wysoka Skała znajdujemy się z uwagi na to, iż chcemy organizować cyklicznie co rok takie spotkania wszystkich miłośników historii, eksploracji, którzy, że tak powiem, żyją tym i chcą się spotykać.
Czy sam poszukujesz skarbów?
Nie, mamy grupki, w których się, że tak powiem, spotykamy i razem wyjeżdżamy na takie spotkania poszukiwawcze.
Kto może przyjechać na taki zlot?
W zasadzie każdy. Nie ma tutaj limitu wiekowego, płci i tak dalej. Każdy, kto tylko jest miłośnikiem i lubi, to zapraszamy wszystkich.
Jesteśmy na zlocie międzynarodowym poszukiwaczy skarbów. Czym poszukiwacz musi dysponować, żeby cokolwiek znaleźć?
Dysponować sprzętem, czyli w tym wypadku jest to wykrywacz metali. Tutaj mamy do czynienia z jednym z topowych wykrywaczy na naszym rynku, firmy technetiks, wykrywacz, który się nazywa T2. Początkujący poszukiwacz powinien skupić się na wykrywaczach prostych w obsłudze, czyli takich, które mają podstawowe funkcje. Ale w trakcie, powiedzmy, gdy już on nabierze pewnego doświadczenia, już jest obyty ze sprzętem, wtedy może przesiąść się na sprzęty wyższej półki. O pełnowartościowości <laughs> w poszukiwaniu skarbów nie tyle decyduje sam wykrywacz, co człowiek, dlatego że 90% sukcesu w poszukiwaniach to jest wiedza nabyta. Wykrywacz już jest tylko dodatkiem, który pomaga nam znaleźć przedmioty, których poszukujemy, przedmioty tylko i wyłącznie metalowe. Ten wykrywacz jest wykrywaczem z najwyższej półki w tej chwili na rynku, firmy technetiks, o czym już wspominałem. Pracuje w kilku trybach, które nam pozwolą na identyfikację przedmiotów i nie tylko wielkościową, ale również jakościową. Czyli pokaże nam, z jakiego rodzaju metalu dany przedmiot, który poszukujemy, z dużą dozą prawdopodobieństwa jesteśmy w stanie go zidentyfikować.
No, já jako, jestli to jako, že tady se líbí, nebo já nevím. Příští rok bych tady chtěl, kdyby to jako šlo, tak bych tady ještě přijel podívat. Je tady jako pěkně a dobré prostředí, líbí se mi tady.
A coś tam jest.
Železo.
Ale w skale, czy...
To na wakacjach czasami było czynne, na wakacyjne weekendy, ale no zimą to mają inne zadania.
Keep on running. Head out on the highway, looking for adventure. And whatever comes our way. Yeah, darling, gonna make it happen. See the world in love and friends. Fight all of the down, one thing, exploring space. Like a true nature's child. We were born, born to be wild.
Karta pamięci
Born to be wild. True nature's child. We were born, born to be wild. We can jump so high, never once die. Born to be wild. Born to be wild. Born wild.